Twórczy Przedszkolak w świecie Bobini. Pod taką nazwą został przeprowadzony konkurs plastyczny zorganizowany przez Jaworski Ośrodek Kultury wspólnie z firmą Global Cosmed Group.
Wspólnie z jaworskimi przedszkolami y, przeprowadziliśmy warsztaty, które były poświęcone higienie rąk. Jest to szczególnie ważne teraz w okresie jesienno-zimowym. Jak wiemy, najlepsza nauka jest poprzez zabawę. Tak właśnie powstał pomysł na konkurs.
Zadaniem konkursowym było wykonanie pracy plastycznej na temat Moja wymarzona etykieta żelu do kąpieli. W dwóch kategoriach, indywidualnych i grupowej, przyznano nagrody dla wielu uczestników z jaworskich przedszkoli. Myj się myj i czyściutko zawsze żyj. To finałowa produkcja filmowa dająca zwycięstwo sześciolatkom z grupy Skrzaty z Przedszkola Publicznego numer cztery. Ogromne gratulacje dla wszystkich dzieci, które podjęły się twórczego wyzwania. Współpraca z młodymi jaworzanami to nie wszystkie pomysły realizowane przez firmę Global. Wprowadziła ona także do swojej oferty innowacje, chociażby w postaci symbolicznej kropki na produkcie Sofin, która pomaga osobom niewidomym i niedowidzącym.
Jest to innowacyjny pomysł naszej firmy. Polega na tym, że na produktach firmy Sofin umieściliśmy specjalny punkt, znacznik, który pomaga osobom niewidomym zlokalizować etykietę elektroniczną. I tu dzięki urządzeniom elektronicznym, smartfonom, osoba niewidoma może z łatwością odczytać wszystkie informacje dotyczące danego produktu.